Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Dzisiaj zbyt późno żeśmy wrócili. No i trzeba iść teraz pozamykać kurki, jajka pozbierać. Także czasem i trzeba później. Przynajmniej zobaczymy, ile będzie jajek z całego dnia. Pierw zamkniemy. No i ulubione miejsce zielononóżek kuropatwianych. Proszę, dwa są. Teraz kurniczek. Tu nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Tu są dwa. Czyli cztery. Cztery. Pięć, sześć. Siedem. Osiem. I dziewięć. To jak na zimę, na 16 kurek, co się niosą, to dobry wynik chyba. Jak koleżanki? Nie wstawać, nie wstawać, spać. Także kogut liliput na kraju. Tamte bandyty w środku. No i u mnie tak se wiszą na grzędzie pod sufitem.
Teraz powstawała, tak to sobie siedzą, śpią. A Brahma sobie tutaj siedzi. Nie wiem, tutaj niewygodnie, ale koczuję tutaj. No to miłego wieczoru, do zobaczenia.